Wyjście do kosmetyczki, fryzjera to w tym momencie nieosiągalne marzenie, ale nie ma się co łamać, trzeba być kreatywnym i zorganizować sobie chwilę dla siebie relaksu we własnym domu. Jak? A właśnie tak. Mariusz, y, możesz zająć się dzieckiem, bo ja po prostu zwyczajnie po ludzku muszę iść do toalety za potrzebą.
Dam radę. Jakoś sobie poradzę.
Chwilę mnie nie będzie, nie? Przeciągam się i otwieram oczy. Jest piękny majowy poranek. Seattle leży u moich stóp.
Mama.
Co tutaj się dzieje? Co tu się stało?
Zemdlałam.
Lenka, wychodzimy.